Czy to jest Nissan Leaf naprawdę?
To jest Nissan Leaf w bardzo ważny, bardzo ważnych aspektach.
A nie, a nie wygląda.
Przede wszystkim chodzi o silniki i dokładnie, i akumulatory.
Czyli elektryka.
Za, wykorzystaliśmy w tym samochodzie dokładnie te same podzespoły, które klient może znaleźć w samochodzie seryjnym, dzięki czemu udało się zbudować samochód, który nie kosztuje horrendalnych pieniędzy, a jest faktycznym torowym samochodem zbudowanym jak prawdziwy torowy, wyścigowy samochód e, powinien być zbudowany.
Mhm. A wygląda? Wygląda jak nowa Honda N S X i to jest komplement akurat w tym przypadku.
Dziękuję.
Ale jeszcze jedno mnie interesuje, bo tutaj ma napisane Nissan Intelligent Mobility. Tak. Tajemnicze hasło, a co się za nim kryje?
Nissan Intelligent Mobility to filozofia, która powstała około trzech lat temu, mm. którą zaczęliśmy wprowadzać w życie, a projektując, budując samochody, które oferujemy na rynku. To filozofia, która bazuje na trzech filarach: inteligentnej energii, inteligentnej jeździe, inteligentnej integracji. Za tymi hasłami kryją się elementy, które według naszych badań, według naszej informacji są istotne dla klientów z punktu widzenia użytkowania samochodu. I tak jak mówimy o inteligentnej energii, to nasze podejście do tego, jak samochód wykorzystuje energię, mm. którą ma zgromadzoną w sobie w przypadku samochodu elektrycznego, ale też jak wykorzystuje tą energię, którą produkuje silnik spalinowy tradycyjny, po to, żeby być jak najbardziej efektywny. Wszystkie elementy, jeżeli chodzi o napęd, wykorzystanie energii, wpisują się właśnie w to hasło. I chociażby to, że inteligentne wykorzystanie energii samochodu elektrycznego, to znaczy, że nie wykorzystujemy jej tylko do jazdy, ale możemy ją wykorzystać do zasilania naszego domu. Co jest,
Czyli co, przyjeżdżam samochodem do garażu, na przykład, o uwaga, zatankowałem sobie prądem ten samochód u siebie w firmie albo na stacji, która to oferuje za darmo. Wracam do domu, podpinam go do systemu elektrycznego i on mi jest, działa jak generator, czy jak mała elektrownia, która dostarcza, zasila mi lodówkę.
powiedziałbym, jak bateria.
Jak bateria, która zasila mi lodówkę i telewizor, tak?
Jak bateria, która zasila dom. Dom.
Świetnie.
Ona może zasilać całą instalację elektryczną, którą mamy w domu. A dzisiaj, powiedzmy, średniej wielkości dom zużywa siedem kilowatów, siedem do dziesięciu kilowatów w ciągu doby, czyli mając użytecznie trzydzieści siedem kilowatogodzin w energii zgromadzonej w akumulatorze w samochodzie, mówimy o trzech czterech dniach.
W ciągu doby, tak. To świetne, czyli tak naprawdę mogę sobie na weekend samochód zatankować u pracodawcy na jego koszt, a potem
Jak to będzie? To, to też pokazuje, że samochody elektryczne wchodzą w zupełnie nowe obszary, w których do tej pory nie istniał samochód.
mhm.
W obszar zasilania domu, tankowania na, ze gniazdka w pracy, chociaż z drugiej strony jeździmy, mamy karty paliwowe i używamy też pracodawca, którzy płaci nam za paliwo, więc to nie jest wielka zmiana, mhm.
płaci nam za paliwo, prawda? Dokładnie.
aczkolwiek znowu ta energia paradoksalnie może być też dobra dla pracodawcy. Wracam samochodem Byłem w trasie, jest wiele punktów darmowego ładowania, tak? W nie, w niektórych rynkach u nas też tak funkcjonuje. Wracam do pracy, podpinam samochód do sieci, a co się dzieje, jak w moim biurowcu nagle nie ma prądu?
Czyli,
Może się okazać, że ta energia zgromadzona w kilku samochodach, które stoją zaparkowane, może być wykorzystana do obniżenia rachunku za energię tego pracodawcy. Więc on może być zainteresowany, aby wszyscy jeździli elektrykami. Bo my możemy sobie skalować, ile tej energii chcemy oddać.
czyli rozumiem, że to jest taki... Okej.
Możemy sobie zostawić z energii na to, żeby przejechać sto kilometrów, sto pięćdziesiąt kilometrów, na tyle, ale zużyć w domu.
A resztę zużyć w domu. Ale tak, bo miałem na początku zapytać tak naprawdę, jak po Leafie sobie wyobraża Nissan całą tą elektryfikację, bo przecież byliście je-, pierwszym producentem na świecie seryjnego auta elektrycznego, prawda? Tak. Dzisiaj wszyscy tutaj pokazują, nawet tu w Poznaniu wszyscy pokazują auta elektryczne, jadą dokładnie w tym kierunku. Rozumiem, że Nissan znowu jako Nissan, czyli ten pionier elektryfikacji, idzie krok dalej, czyli pokazuje, że samochód to nie tylko samochód, ale też wiele funkcjonujących wokół niego w dzisiejszych czasach e, dziedzin.
Tak dokładnie jest, ponieważ jak spojrzymy sobie na coś, co my nazywamy nowym ekosystemem, w którym istnieje samochód, to on przestaje być tylko środkiem transportu, elementem zabawy, e, statusu.
Mhm.
On może okazać się być nie tylko dobrem dla właściciela, ale dla budynku, dla osiedla, dla społeczności lokalnej, bo może taka gama samochodów stojących u każdego pod domem w sytuacji, kiedy to akurat narodziło się bardzo w Japonii, która jest mocno obarczona te, e, problemami trzęsień ziemi, klęsk żywiołowych, gdzie nagle okazuje się, że taki samochód może być zabezpieczeniem dla miasteczka wsi na potrzeby najbliższych trzech dni, kiedy nie mają dostępu do prądu z zewnątrz.
Dla mieszkańców.
E, I samochód rzeczywiście e, przestaje być tylko, e, tylko i wyłącznie środkiem transportu. E, I pokazujemy, że nowe technologie, nowe rozwiązania, w tym przypadku napęd elektryczny i zestaw akumulatorów w tym aucie, e, mogą zaoferować dużo więcej niż samochód spalinowy dzisiaj oferuje.
Innymi słowy, można już to reklamować nie tylko jako samochód elektryczny, ale także jako baterię do domu, która podziała nam nawet tydzień.
Tak dokładnie jest. Co więcej, te akumulatory, samochód ma określony cykl życia, dziesięć dwanaście lat, w Polsce może trochę dłużej.
Tak. No, bo u nas życie dopiero zaczyna po dziesiątym roku życia często.
Akumulatory mają, akumulatory z założenia mają prawie dwukrotnie dłuższy cykl życia.
Czyli można je wykorzystać potem.
Dokładnie. Jest kilka przykładów urządzenia, które my oferujemy już, nazywające się X-Storage, to trochę tak jakby wyjęty akumulator z samochodu, powieszony na ścianie w domu, pełniący dokładnie tą samą funkcję. Na przykład ładujemy go w nocy, kiedy mamy niski, niską cenę energii, a zasilamy dom, mieszkanie, budynek w momencie, kiedy te ceny energii są wysokie i obciążenie chociażby sieci jest bardzo wysokie. To też jest znowu, kiedy akumulator samochód może stać się, czy firma energetyczna staje się beneficjentem tego rozwiązania, bo niweluje piki zużycia energii, które dla nich są bardzo niekorzystne i pozwala je wypłaszczyć.
Reasumując, do tej pory stary samochód złomowaliśmy, a od teraz i od technologii Nissana stary samochód będziemy używali jako mini elektrownię.
Tak może być.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.